Znajdujemy się dzisiaj w restauracji na Farnej, gdzie naszym gościem jest pan doktor Marek Pawlak z Instytutu Etnologii i Antropologii Kulturowej Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Marku, co pana do nas sprowadza?
Do Łomży sprowadzają mnie trzy projekty tak naprawdę badawcze, które, które prowadzę. Jeden to jest projekt badań, które prowadzę w Islandii. Te badania dotyczą kryzysu, sytuacji postkryzysowej, która tam była po dwa tysiące ósmym roku i współcześnie. I tego, jak Polacy sobie jako migranci tam poradzili właśnie z tą sytuacją. Drugi projekt z kolei to jest połączenie Polska-Norwegia i badam migrację kobiet do Norwegii, które jakby wzrastają. Wcześniej to były głównie jednak mężczyźni, którzy wyjeżdżali, teraz, teraz są to również kobiety. A trzeci projekt, który jest prowadzony przez, przez antropologów z Norwegii, to jest projekt dotyczący pielęgniarek, które wyjeżdżają. I te trzy projekty, bo ja prowadziłem już badania w tej Norwegii, byłem tam przez parę miesięcy, parę miesięcy też w Islandii i wyszło mi, że Łomża jest, jest jakby wspólnym mianownikiem tych trzech projektów, że jest to, to, to miasto, ta społeczność lokalna, która wysyła dużo, dużo migrantów, tak? I to zarówno właśnie kobiety, zarówno pielęgniarki, jak i po prostu migrantów, którzy, którzy jeżdżą po, po tej Europie. Dlatego tutaj przyjechałem, no i chciałbym poznać tą społeczność lokalną. Moją rolą jako antropologa jest długie jakby przebywanie w terenie. Znaczy to jest nawiązywanie takich relacji bardziej zażyłych, nie jakieś ankiety na przykład, jak robią to socjolodzy. My staramy się poznać ludzi, staramy się obserwować ich codzienność. Codzienność dla nas jest bardzo ważna. No i chciałbym właśnie zobaczyć, jak ta codzienność wygląda tutaj, tutaj w Łomży, w kontekście właśnie tego, że, że wiele osób wyjeżdża, bo w literaturze naukowej Łomża też funkcjonuje jako miasto, z którego wiele osób wyjeżdża i też które ma swoją tradycję migracji, bo na przykład migrację do Stanów Zjednoczonych, tak? Teraz częściej jednak to jest Europa, Europa Zachodnia.
Mieszka pan w dużym mieście, Łomża jest takim małym miasteczkiem.
Mhm.
Czy myśli pan, że właśnie to, że Łomża jest taka mała, powoduje taką migrację do innych krajów?
Trudno, trudno powiedzieć, ale ja mieszkam w dużym mieście, ale ja pochodzę z takiego miasta jak, jak Łomża. Ja pochodzę z Leszna, które jest pomiędzy Poznaniem a, a Wrocławiem.
Mhm.
I tam aż tak dużo osób nie wyjeżdża. Aczkolwiek ja pamiętam dwa tysiące czwarty, piąty, szósty rok, gdzie wielu moich znajomych z Leszna właśnie wyjechało do Irlandii. I tam jest takie miasteczko Galway i w Galway jest spora, jakby to powiedzieć, diaspora właśnie ludzi, ludzi z Leszna, ale jednak jeśli chodzi o liczby, no to jednak w Lesznie mniej osób wyjeżdża niżeli, niżeli w takiej Łomży. Jeszcze nie wiem, z, z czym to jest związane.
Jest to na pewno, znaczy tak, tak mi się wydaje, że na pewno jest to jakoś związane z tą tradycją migracyjną, która, która jest w Łomży. Czyli na przykład te, te Stany Zjednoczone, które były wcześniej, nie? Też potem w latach osiemdziesiątych, w, w latach dziewięćdziesiątych. No i sam kontekst jakby taki ekonomiczny jednak Łomży. Na przykład moje pierwsze wrażenie, jak wysiadłem na Alei Legionów tutaj, pierwszy raz jestem, pierwszy raz jestem w Łomży. Już wiem, że to nie jest podlaskie, tylko to jest Mazowsze raczej, że już nie powinno mówić, że to jest podlaskie.
Tak.
Ale jak, jak wysiadłem szedłem ulicą Aleją Legionów, to zauważyłem coś, co mnie bardzo uderzyło, to jest dużo ogłoszeń związanych z sprzedam wynajmem lokal.
Mhm.
I jest naprawdę bardzo dużo. I dla mnie to jest taki sygnał migracyjny jakby, nie? Że coś, coś tutaj, coś w tym, coś w trawie piszczy. Coś, coś na takiej zasadzie. I rzeczywiście spotykam się z taką narracją, że, że te sprzedam wynajem lokali jest związana z tym, że ludzie wyjeżdżają. Jest związane z tym, że ludzie też, co się spotkałem, że chcą inwestować tutaj w społeczność lokalną w Łomży. Aczkolwiek nie znam jeszcze żadnych przykładów. Jest trudniej do tego dotrzeć. W większości spotykam się z tym, że ludzie chcą stąd wyjeżdżać, niestety.
Podobno Łomża to jest smutne miasto, takie bez życia.
Mm.
Myślę, że właśnie to jest też spowodowane, spowodowane tym, że dużo ludzi wyjeżdża. A jak, jak pan się do tego odniesie?
Mhm.
Jak pan odczuwa?
A to jest ciekawe określenie, że to jest smutne, smutne miasto. Ja y, początkowo, bo ja tutaj przyjechałem przed świętami. Niestety pogoda w święta była taka, jaka była, ale miałem też nadzieję, że wielu migrantów wtedy wróci. I z tego, co słyszałem, wielu migrantów wraca na święta, już nie mówiąc o, o wakacjach, gdzie y, słyszałem opowieści o tym, jak to na podwórku bawią się dzieci, rozmawiają w różnych językach, co jest moim zdaniem fantastyczne. Ym, I przyjechałem te święta i była, bo rzeczywiście śnieg momentami nawet, nawet padał, zero ludzi prawie na ulicy. Ja gdzieś błąkałem się po tym mieście, chodziłem sobie, zwiedzałem, poznawałem tą przestrzeń. I rzeczywiście trochę tak, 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 tak czułem trochę jakby takie, że to jest nieco takie smutne miasto właśnie.
Mhm.
Kwestia tego, że nie ma gdzie na przykład wieczorem wyjść za bardzo. Co na przykład dla nas antropologów jest ważne, bo w, w pubach, w, w restauracjach spotyka się zawsze wiele osób, można nawiązać jakieś kontakty, można kogoś poznać, co, co jest ważne dla nas badawczo. No a tutaj jakoś to było, to było, to było ciężko i, i, i do tej pory nie wiem, czy jest jakiś pub, pub kawiarnia. Okej, jesteśmy teraz tutaj w, w restauracji, ale jednak to jest restauracja, to nie jest, to nie jest kawiarnia.
Mhm.
Wiem, że są dyskoteki, ale dyskoteki mnie akurat nie interesują za bardzo. Ale no właśnie i tak pierwsze moje wrażenie to też było takie, że trochę takie miasto jakby No smutne, smutne. Tylko nie wiem, czy to jest związane przez wyjazdy, tak, tak pani myśli?
Myślę, że w większości tak, chociaż wydaje mi się też, że y, ludzie u nas po prostu są tacy. Y, mam wrażenie, że jak się gdzieś tam wyjedzie, to jest zupełnie inna mentalność. My narzekamy, nam się ciągle coś nie podoba, nie lubimy też wychodzić, takie mam wrażenie.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Chociaż mamy dużo takich osób też, które fajnie współpracują, fajnie tam coś robią w mieście, ale jednak rzadko się ich spotyka niestety.
Mhm. No właśnie mi się wydaje, że, że tak to pani określa, że to smutne miasto, że to jest jakby taki, taki imidż, taki wizerunek, który jest bardzo ogólny, nie? I jak, jeżeli ja bym tutaj dłużej pobył, no niestety teraz tylko jestem dwa tygodnie, w przyszłym roku może uda mi się wrócić na miesiąc jeszcze, to wtedy to, to myślę, że im dłużej tutaj będę, tym bardziej będę odkrywał tą Łomżę, nie? Że rzeczywiście coś tutaj się dzieje, że jednak ludzie są aktywni, że jest jakaś, jakaś działalność, jakaś współpraca i tak dalej, bo na razie mówię, to jest bardzo powierzchowne, no jestem tutaj niecały tydzień, nie?
Mhm.
A no, antropolog ma to do siebie, że pracuje bardzo wolno, nie? Że my jednak musimy te obserwacje nasze cały czas jakby poddawać samokrytyce, nie? Że, że te narracje na przykład o, o migracjach czy o mieście, z którym się spotykamy, że one też nie są dla nas takie oczywiste, że zawsze trzeba być takim na baczności, że okej, ta osoba powiedziała tak, ale ta powiedziała coś innego i, i co z tego, co z tego, co z tego wynika. Um, ale rzeczywiście kawiarnia by się jakaś przydała taka, taka gdzie można, można usiąść.
Nawet nie umiem panu odpowiedzieć na tą chwilę, czy jest takie miejsce, gdzie spotkałby pan osoby, które jeszcze chciałyby rozmawiać, bo to też trzeba tak y, na to spojrzeć, że nie zawsze...
<laughs> Ja słyszałem o jakimś... Aha. A, okej.
Y,
Tak, ale jakoś nie mam tutaj większego problemu. Umawiam się, umawiam się z ludźmi, mam różne kontakty.
my zawsze mamy, <laughs> na sądach szczególnie, zawsze mamy problem z osobami, które chciałyby rozmawiać.
Aha, aha.
Y, mam koleżankę na przykład, która kiedyś była w Islandii i bardzo jej się tam podobało. Teraz, jak wspomina o tym pobycie tam, cały czas mówi, że bardzo chętnie by tam wróciła, że jej się tam bardzo podoba.
Mhm. Mhm.
I nie wiem, czy osoby wyjeżdżające mogłyby się poczuć za granicą jak w domu, bo ja osobiście sobie tego nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie wyjazdu i takiego zamieszkania tam, osiedlenia się i tego poczucia, że tak, tutaj jest mi dobrze, tutaj się czuję jak w domu.
Mhm. Mhm. A, a, a akurat Islandia, Norwegia, Skandynawia generalnie, jeśli chodzi o migrację do Skandynawii, jest bardzo specyficzna. Znaczy to jest, społeczeństwo tam jest i te konteksty kulturowe są bardzo specyficzne i bardzo szybko można się zaklimatyzować. E, na przykład zarówno Islandia, jak i Norwegia e, funkcjonuje w ramach takiego, takiego myślenia bardzo silnego work-life balance, że mamy pracę, ale mamy też czas wolny, mamy rodzinę, tak?
Mhm.
I wiele osób, które tam wyjeżdża, bardzo sobie to ceni, że nie ma takiego, e, takiego pośpiechu, który jest w Polsce, cały czas praca na przykład. Jak współpracuję z, z, z kolegami, koleżankami z Norwegii i na przykład przychodzi piątek, kiedy piszemy ostatnie maile, E, Norwedzy odpisują mi, do, ok, do zobaczenia w poniedziałek, ale ja przez weekend jeszcze pracuję na przykład. U nich to jest niemożliwe. I wielu Polakom to się podoba, nie? Gdzie pracując, yy, nie wiem, czy to, czy to w sklepie na, na kasie, czy, czy będąc budowlancem, czy sprzątając, czy pracując w call center, bo te prace są zróżnicowane, mimo że tam powiedzmy liczbowo jest jakiś, jakiś mainstream, czyli to na przykład mężczyźni to są budowlańcy, a, a kobiety właśnie pracują yy, przy sprzątaniu, czy jako, jako pielęgniarki, to mając tego typu pracę, kończąc ją o tej przysłowiowej piętnastej czy szesnastej, yy, możemy sobie potem pozwolić na, na nasze hobby, na, na spełnienie naszych marzeń typu na przykład podróże. Nie ma problemu, żeby pracując jako, jako pani sprzątająca pojechać sobie na wakacje typu all inclusive, tak? Co u nas jednak w Polsce jest to problem, tak? Bo często te, te wycieczki kosztują więcej niż nasze pensje na przykład.
Mhm.
No, nie ma, nie ma tam tego problemu. Więc ja myślę, że te konteksty są, są bardzo y, przyciągające jakby takie dla, dla ludzi i ludzie tam się aklimatyzują. Ja na przykład czuję się bardzo zrelaksowany, kiedy jestem w Oslo i, i, i w Reykjaviku. I cieszę się, bo dziesiątego maja zaczynam właśnie, y, znowu jadę do, do Oslo na dwa miesiące i trzy miesiące do Reykjaviku. Już wiem, że będę miał taki relaks, taki spokój. I, i rzeczywiście coś takiego, coś takiego tam jest. Może to jest też związane z, <clears throat> z kulturą protestancką, która właśnie trochę inaczej patrzy na, na kontekst pracy, że nieważne jest, gdzie pracujesz, ale ważne, że pracujesz, tak? Nie ma takich hierarchii, na przykład jak są w Polsce, gdzie często na osoby pracujące właśnie, nie wiem, jako robotnicy budowlani, jako, jako sprzątaczki, jako, jako panie czy panowie kasjerzy, patrzy się trochę z góry, nie? Jeżeli się ma inną pozycję na przykład w społeczeństwie. W Norwegii, w Islandii tego to bardzo tak nie ma. Jest to bardziej jednak wyrównane. Oczywiście jak się wejdzie w głębiej w to, w to społeczeństwo, tam też są te hierarchie, tak? A, aczkolwiek one nie są aż tak silne, aż tak silne jak w Polsce. <clears throat> Więc ja myślę, że, że, że to są konteksty, które prowadzą do tego, że łatwo jest zaklimatyzować się, że, że, że łatwo jest tam żyć po prostu.
Mhm.
Mm, właśnie ten work-life balance, który jest i, no i ten kontekst kulturowy.
No właśnie, do tego dochodzi też praca, bo często wyjeżdżamy y, w poszukiwaniu pracy, lepszych zarobków. Ja na przykład jestem młodą osobą, ale nie wyobrażam sobie wyjazdu z Łomży, a co dopiero za granicę. Y,
To jest pani pierwszą młodą osobą, która mi to mówi, że nie wyobraża sobie wyjazdu z Łomży.
tak?
Większość jednak chce wyjechać stąd.
No y, tak, bo y, widzę to po swoich znajomych, gdzie no, nikogo praktycznie tu już nie ma, bardzo mało osób tu zostaje, ale ja jakoś jestem przywiązana do tego miejsca.
Aha.
Nie umiem sobie wyobrazić, że mogłabym mieszkać w większym mieście.
Mhm, mhm.
Ale właśnie większość wyjeżdża chyba za, za tą pracą.
No tak, większość wyjeżdża za pracą, ale też e, jest sporo osób, która przyjeżdża e, na przykład do rodziny, które często są rodzinami transnarodowymi, nie? Czyli że zazwyczaj jest to schemat taki, że to mężczyzna jest ten, który pierwszy wyjeżdża, organizuje jakby tam codzienność i sprowadza wówczas swoją, swoją rodzinę.
Mhm.
Ym, więc jest sporo osób właśnie, które też tak dojeżdża, nie? Ym, często jest tak, że, że, że ci migranci są cały czas mobilni jakby, że, że cały czas jest ten kontekst y, decyzyjny taki bardzo niejasny. Nie wiemy, czy wrócimy, albo wrócimy za rok. Tylko że ten rok jest, od, odwleka się co roku tak naprawdę. Ja spotkałem się z ludźmi, którzy od siedmiu lat tak myślą, że już teraz ostatni rok, już, już wracamy, tak?
Mhm.
Spotkałem się z ludźmi, to głównie robotnikami budowlanymi, którzy mają taką dość specyficzną, interesującą strategię i, i mówią, że mieszkają w Polsce, żyją w Norwegii. Czyli tak naprawdę ta Norwegia to jest jakby dojeżdżanie do pracy. To jest tak, jakbyśmy, nie wiem, z, z Łomży do Białegostoku dojeżdżali do pracy, bo są tanie linie lotnicze, no jest łatwość przemieszczania się, łatwość komunikacji przez Skype na przykład z rodziną. Więc te osoby na przykład, z którymi ja rozmawiałem w Oslo, one są trzy tygodnie, miesiąc w Norwegii, wracają na tydzień, dziesięć dni do Polski i tak cały czas jeżdżą. Nie?
Mhm.
Co oczywiście ma swoje, ma swoje konsekwencje w tym, jak sobie organizują tam codzienność, gdzie za bardzo nie wchodzą w interakcję ze społeczeństwem norweskim, gdzie, gdzie, gdzie traktują właśnie tę Norwegię jako pracę, co jest jak najbardziej okej, tak? To jest, musimy pamiętać o tym, że w ramach Unii Europejskiej, tak, jest to jeden z filarów, wolność przemieszczania się i pracy jest jednym z filarów Unii Europejskiej. Więc to jest super moim zdaniem, że my możemy sobie dzisiaj mieszkać w Łomży, a pracować w Oslo, nie? I to jest fajne, aczkolwiek wielu to się nie podoba, znaczy w sensie w dyskursie publicznym. Na przykład w Polsce w takim dyskursie publicznym spotyka się z tym, że <clears throat> ci ludzie, którzy tak <clears throat> dojeżdżają do pracy, że oni się nie integrują potem ze społeczeństwem takim norweskim na przykład, że, że wykorzystują to, to społeczeństwo, tak? Nie, oni wykorzystują tą ekonomi- europejską ekonomiczną strefę ekonomiczną, którą, którą mają. I tak naprawdę robią to samo, co robi wielu, nie wiem, prezesów banków, takich high class management, który również jedzie na kontrakty różne, trzymiesięczne do różnych krajów i też się nie integrują w tych krajach, bo wiadomo, że tam przyjechali na chwilę, nie? Podobnie, podobnie jest, podobnie jest z nimi.
Do badań potrzebni panu są ludzie.
Tak.
Jak się można z panem skontaktować? Jak można pana znaleźć?
Ja myślę, że, że tak, ja bardzo potrzebowałbym osób, z którymi mógłbym porozmawiać, które mógłbym właśnie poznać i, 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 i po prostu porozmawiać o, o doświadczeniach migracyjnych, czyli osoby, które na przykład wróciły, czy to z Norwegii, czy, czy z Islandii, albo które planują wyjechać, albo osoby, których znajomi, których rodziny są w Norwegii czy, czy w Islandii.
I najlepiej będzie się skontaktować chyba przez, przez maila. Mój mail to jest marek kropka pawlak małpa u j kropka edu kropka p l. I bardzo zapraszam do wysyłania maili.
My również zapraszamy do wysyłania maili i dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.